Władca Cieni.
Chyba widzę coś białego.
A mógłbyś przez chwilę pobyć cicho? Przeszkadzasz mi.
O, no a teraz widzę, że coś nie tak.
Jeśli sensei zna drogę do następnej złotej broni, dlaczego sam nie stoi przy sterze? Dryfujemy bez celu od wielu godzin.
Brak nam mądrości, by zrozumieć jego plan.
Najpotężniejszej mocy Spinjitzu można użyć jedynie wtedy, gdy połączone zostaną cztery żywioły świata. Ziemia, lód, ogień i pioruny.
A co się stanie, kiedy będą razem?
Powstanie tornado kreacji, mające niezwykłą moc tworzenia przedmiotów z niczego.
Ha!
Nie kaj! Jeśli zrobisz coś nie tak, konsekwencje twojego czynu mogą być katastrofalne.
Katastrofalne konsekwencje? Ha, akurat.
To nie ja.
To moja wina?
Nie. Jesteśmy na miejscu.
Jej! Wygląda na to, że ktoś nas uprzedził.
To shurikeny. Mamy towarzystwo.
Naprzód! Ha, super!
<laughs> Przyłącz się do nas, mistrzu!
Aha. Patrzcie!
Pozostała jeszcze jedna broń. Powinniśmy odpocząć.
Ach, mistrzu, przyznaj, że gruchoczemy szkieletom wszystkie kości.
Pokaż nam, jak potrafisz się ruszać!
W sumie mogę. Ten krok jest naprawdę rewelacyjny.
Ale jeśli zrobisz coś nie tak, konsekwencje mogą być katastrofalne.
<laughs> Zane, czy to był dowcip? Wreszcie odkryłeś w sobie poczucie humoru! <laughs>
Trzeba rozruszać 4 litery. Tak. Patrzcie na to. A, o, u, tak. Teraz obrót. O tak. A broda w dół.
Kaj. Kaj.
Ha? Ha?
Kaj.
Czy to sen?
Muszę już iść.
Nia, zaczekaj! Chwileczkę! Czemu przede mną uciekasz? Nia? Gdzie jesteś?
Nia?
Nia!
Spokojnie. Jestem tutaj.
Tutaj, mój bracie. <laughs>
Garmadon.
Zapomniałeś czegoś?
Nie możesz mi nic zrobić! Przecież wygnano cię do krainy cieni!
I właśnie dlatego to ty będziesz musiał zdobyć dla mnie magiczny miecz ognia.
Nigdy się nie zgodzę!
Jesteś absolutnie pewien?
Kaj!
Nia!
Jeśli nie wyciągniesz miecza, nie będziesz mógł przeciąć łańcucha wiążącego twoją siostrzyczkę.
Wiesz, że to pułapka. Mogę sama się uwolnić. Dobra, nie ma szans.
Nia!
Tik-tak, tik-tak, czas ucieka.
Ninjago! A! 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 Nie oddalaj się!
Spokojnie, nie miałam takiego zamiaru.
Nic nam nie grozi! Przecież jesteś tylko cieniem!
Czasem zwykły cień może wiele zdziałać.
Kaj, uważaj!
O! Nie podchodź, Nia!
To nie podchodzić, czy się nie oddalać?
A! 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 U! A! U! A!
To jest nie fair.
Ojej, czyżbym był niesprawiedliwy?
A! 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 A!
Bracie, widzę, że chronisz jednego z nich, ale co będzie z pozostałymi trzema?
Są bezpieczni. Twoja moc ich nie dosięgnie, Garmadonie.
Chyba jesteś zbyt pewny siebie.
<laughs> Zdaje się, że Lord Garmadon będzie z nas bardzo zadowolony.
Nie pozwólmy mojemu bratu zjednoczyć czterech broni. Musimy go powstrzymać.
Zbudź się, strażniku z głębin! Oni chcą ukraść miecz ognia! Chyba nie pozwolisz im go wynieść!
Jesteśmy w pułapce! Z tej sytuacji nie ma wyjścia!
Poza jednym.
Mistrzu, co ty wyprawiasz?
Nie, ty głupcze!
Skoro Garmadon ma pozostałe trzy bronie, miecz ognia zabiorę ze sobą w otchłań krainy cieni. Muszę poświęcić się dla dobra świata.
Nie, to moje zadanie! Nie powinienem był tu sam przychodzić. Nie rób tego, sensei! Na pewno jest inne wyjście! Nie!
A więc spotkamy się wkrótce, bracie.
To moja wina. Sensei długo tam nie wytrzyma.
Nie martw się o niego. Tylko o nas.
Ruszajmy do świątyni ognia!
Mój brat zabrał magiczny miecz ognia do krainy cieni. Szybko! Musimy zjednoczyć bronię, zanim będzie za późno!
O, zmiana planów. Do krainy cieni!
A gdzie posiałeś swoją broń?
Świetnie. Co teraz?
Ech, czas się stąd wynosić.
Jay, zanim zaczniesz ciąć, pamiętaj, żeby... Ostrzec!
Ruszajmy!
Gaz do dechy! Musimy przyspieszyć, żeby dostać się do krainy cieni!
Tam są!
No szybciej! Inaczej nigdy się nie uda. O, coś nie tak? Na nich!
Ninjago! O, no dobra, jednak z kluczem byłoby łatwiej. Ej, Cole! <laughs>
Jay, wybacz, nie widziałem cię!
Witaj!
Nie musisz nic mówić. Sam widzę, że przegraliśmy.